Oh my god.
Staś, cicho.
Oh my. To musi iść do wodospadu.
Cicho.
No i już, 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 już. Wreszcie. O tutaj też zaraz na wodospadzie będzie.
No. Zachwiało się.
Czekaj.
Okej.
Tu muszę zatamować.
Patrz.
Tam już prawie jest wodospad.
Tak.
No.
To wtedy tam poleci. To tam będzie leciało woda. To będzie się woda.
No powie... e, Jak się powiększa, patrz.
No bo tam zatamowaliśmy.
No. O, tak właśnie rób.
Ja już prawie. Wodospad.
Super wodospad. Dobra, włączaj, n- y, odtamuj to. O, już, już.
Nie.
O.
Głęboko?
No, patrz. Patrzcie.
Wow.
O kurde.
Błoto?
No. O, no, może być.
Stasiek, nie! Nie, Stasiek! O.
Patrz, patrz. Oż ty, panie.
Okej, tutaj podkopię.
Czekaj, poczekaj! Za dużo wody nalało się. Dobra, lej się.
Lej się ile chce. Lej się ile chce. Lej się, lej się, lej się, lej się.
Mm.
Skakujemy tu?
Dajcie tą łop... A to dobra jest.
Ale głęboko. Tyle? Ile wody? Nie wiem, o taką o rękę.
Jak chcesz.
Ha!
Nie. Trzeba tam wykopać.
No. Kurde, czemu nie tutaj nie dolatuje? No kiedy to to leci? Czekaj, tam zatamujcie.
Nie, nie, stamujcie tu.
O tyle wody. Nie mogę. Dużo.
No tutaj cała woda leci. To nie może być.
Ty, ale fajna.
Calusia.
No. Ej, bardziej już tu.
Musi leci.
Nie, bo ja tu też zrobiłem taki... Dobra, już nie nagrywaj.
Ale ja tu... Dobra.
Hmm.